Siemano, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale w tym pięknym mieście Venore. Witam i zaczynam kolejną nagrywkę. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Demodrasem, bossem, który bardzo rzadko respi się na tibijskiej mapie, aczkolwiek się respi. Również go można ubić, robiąc taski u Grizzly Adamsa, kiedy zdobędziemy siedemdziesiąt punktów plus i będziemy mieli setny level, będziemy mieli okazję jednokrotnie zabić Demodrasa. Dlaczego Demodras? Demodras przede wszystkim jest nam potrzebny, by zdobyć Dragon Claw'a. Dragon Claw jest niezbędny do Warrior Outfitu, do jednego z addonów, także te osoby, które będą chciały kiedyś go wykonać, to na pewno tego Demodrasa będą musieli zabić lub gdzieś ten przedmiot sobie zdobyć. Ja pokażę wam w dzisiejszym odcinku trzy miejsca, gdzie respi się ten Demodras. Zaczniemy od Venore, później polecimy do Thaisa, następnie na Darashi. Przy okazji jeszcze wam pokażę moją walkę z Double Lota, kiedy właśnie biłem sobie Demodrasa. Taki mały tip, pro tip, jeśli kiedyś tam będziecie mieli okazję zabić Demodrasa właśnie od Grizzly Adamsa, a nie śpieszy wam się, nie potrzebujecie pieniędzy, zostawcie sobie tego bossa. Nie musicie go bić w ciągu tygodnia, ani najbliższego tam, yy, ani najbliższych tam kilku miesięcy. Po prostu sobie go zostawcie i będziecie go mogli ubić na double locie. Wtedy gwarantowane macie dwa Dragon Clawy, przykładowo na Damorze. Dragon Claw jest stosunkowo tani, bo około pięćset golda za sztukę, ale to wszystko zależne od miesiąca. Czasem można sprzedać za kilka milionów, jeśli ktoś jest w potrzebie. Także sami wiecie, jeśli komuś się nie śpieszy, to śmiało możecie zostawić sobie tego bossa na double lota, wtedy macie razy dwa, no i plus z tego wiadomo, z Demodrasa lecą podstawowe itemy, czyli Royal Helmet, Dragon Scale Mail, wszystko to, yy, co leci ze zwykłego yy, Dragon Lorda. Dobra, dobiegamy do pierwszego miejsca. Potrzebujemy, pamiętajcie, łopatę. Łopatę akurat tutaj potrzebujemy, tutaj właśnie pod drzewkiem jest schowane miejsce, yy, gdzie musimy wykopać dziurę. Tak poza tym ci, którzy oglądają streamy, no to wiedzą, jak ja często ostatnio yy, sprawdzam Demodrasa. Po pierwsze, chciałem Demodrasa sobie zabić w nieregularnym respie, nie gdzieś tam z taska. Plus do tego zawsze jak tutaj biegam, zawsze, zawsze biję zielone smoki. A dlaczego? Dlatego, że zielone skórki są naprawdę bardzo drogie. Ja też są mi potrzebne do imbuingu z odpornością na ogień. Także jakby ktoś nie wiedział teraz w tych czasach, na czym zarabiać, wszystkie miejscówki pozajmowane, to uwierzcie, Dragony Venory czy gdzieś tutaj w okolicy zawsze są wolne i zawsze można coś tam sobie dorobić i w sumie summa summarum lepsze to niż siedzenie w depo, także warto spróbować. Teraz szczerze bardzo bym się zdziwił, jakby się okazało, że tutaj Demodras sobie biega, to szczerze byłbym naprawdę w siódmym niebie, ale, ale w sumie jak to mówią, nadzieja matką głupich? Choć dobra, nie ma, nie ma. Jeśli, drodzy widzowie, macie ochotę, macie ochotę zabić bossa właśnie, właśnie jak mówiłem wcześniej, yy, za taski od Grizzly Adamsa, to wchodzimy w ten teleport, w ten teleport i będziemy przetransportowani na drugą stronę. Teraz akurat jeszcze czekajcie sobie, pozbieram tutaj to wszystko. Zrobimy małe cięcie, pokażę wam nagrywkę, jak, jak ostatnio biłem tego Demodrasa. Akurat nie miałem ochoty wtedy nagrywać tego odcinka, a teraz summa summarum na pewno się przyda na kanał, także cięcie. Także jesteśmy, mamy te same saneczki, jak możecie zauważyć, wchodzimy tutaj, na samym wstępie mamy Demodrasa oraz Dragona, przywołują akurat Dragony. Na tą chwilę, jak możecie zauważyć, szczerze, szczerze patrząc na to, to nie zadaje on nam żadnych obrażeń. Trzymamy dystans, wiadomo, że wave potrafi zaboleć, aczkolwiek na tym levelu ten potwór nie jest żadnym przeciwnikiem, dlatego na czterysetnym na pewno nie musicie się go obawiać, tam na osiemdziesiątym czy tam setnym z wave'a, jak dostaniecie, to na pewno może tam coś zaboleć. Także jesteśmy teraz w mieście Thais i udajemy się do drugiego miejsca, gdzie respi się nieregularnie Demodras. Ci, którzy nie są w temacie, to przy okazji będziecie mogli sobie wykonać Naginata Quest. Można się tam dostać biegnąc przez Rotwormy. Biegnąc w stary sposób, ja akurat wam pokażę inny sposób, przynajmniej dla mnie. Wydaje mi się, że jest o wiele szybszy, nie musimy tam krążyć, nie wiadomo jak tam biegać, przydzierać się przez te, przez te podziemia. Pamiętajcie widzowie, że tutaj tak naprawdę łatwo się pogubić i zgubić. Często ja właśnie gdzieś tam na streamie się tutaj pogubiłem, zgubiłem i nie wiedziałem jak biec. Teraz akurat już tyle razy tutaj byłem, że znam tą drogę na pamięć. Jakbyście mieli problemy, to sobie wygooglujcie Naginata Quest, choć tą drogą, którą ja teraz zmierzam, wydaje mi się, że dojście na tego questa jest mega, mega szybkie. Przy okazji wam pokażę, jak wykonać Naginata Questa, skoro już tutaj jesteśmy. Akurat z Naginata Questem ym, nigdy nie planowałbym odcinka, ale skoro już tutaj jesteśmy, no to wam pokażę. No i w tym oto miejscu tutaj może wam się zrespić Demodras. Również macie tutaj Dragon Lore Hatchingi, Dragon Hatchingi, czerwone smoki, zielone smoki, plus bardzo rzadko od czasu do czasu możecie spotkać tutaj Demodrasa. Ja akurat przy okazji zawsze jak tutaj jestem, to mało, że zielone skórki zbieram, to jeszcze Dragon Lord Hatchingi sobie zbijam, bo akurat ich mi brakuje do bestiarki. Teraz korzystając z okazji, że jesteśmy tutaj, weźcie ze sobą kilof. Raczej jak ktoś nie ma scyzoryka, to pamiętajcie, że potrzebny jest tutaj nam kilof i walimy w tą oto skałę. Jak będziemy uderzać w tą oto skałę, to ta skała zadaje nam jakieś tam obrażenia. Jak możecie zauważyć, dwadzieścia, za dwadzieścia, dwadzieścia pięć, osiemnaście. Próbujemy ją rozwalić kilofem. Jesteśmy coś a la górnik. Także rozwalamy. Mamy tutaj bramkę czterdziesty level poziomową. Inaczej nie możemy tutaj wejść. Wchodzimy i w ten oto sposób tutaj w tej skrzyni zdobywamy naginatę. Plus do tego wiadomo, macie do zabicia dwa Dragon Lordy, ale na czterdziestym levelu raczej wielkich problemów nie powinniście mieć z zabiciem tego potwora. Jeśli sprawi wam trudność, no to weźcie ze sobą kogoś z teamu. Także kończymy pokazywanie, przedstawianie drugiego miejsca. Lecimy na Darashię. Także jesteśmy w Darash, lecimy na północ. Z tego co pamiętam, rok temu, rok temu albo nawet w tym roku nagrywałem odcineczek właśnie o Darashia Dragonach. Jeśli ktoś jest zainteresowany, no to śmiało na kanale może znaleźć. Teraz pokażę wam, gdzie znajdziemy, w którym miejscu respi nam się Demodras. Nie będę biegał po tym miejscu, od razu pobiegniemy do sedna, żeby już nie przedłużać, gdzie można spotkać tego oto Demodraska. Jak można zauważyć, ktoś tutaj biega. Ostatnio często jak tutaj jestem, to ta miejscówka świeci pustkami, ale, ale no jak widać, czasem ktoś tutaj jeszcze nam zagląda. Także lecimy na najniższy poziom i udajemy się na środek tego oto miejsca. W tym oto miejscu powinien być zrespiony Demodras. Czasem, czasem, czasem się udaje. Nie tym razem akurat niestety nie udało się nagrać nic fajnego. Raczej <laughs> fajny odcinek moim zdaniem wyszedł, ale nie udało się zabić bossa na odcinku. Także drodzy widzowie, ja kończę. Dziękuję za uwagę. Jeśli jesteście nowi, śmiało zostawcie subskrypcję. Ocencie ten film szczerze łapką w górę czy w dół. No i napiszcie komentarz, co sądzicie o biciu regularnym Demodrasa, czy w ogóle opłaca się czekować tego bossa, czy nie. Tak poza tym na marginesie zaczęły się święta Bożego Narodzenia w Tibii. Możecie podejść do Mikołaja, jeśli macie ochotę. Ja wam życzę miłego dnia. Córeczka już woła tatę i prawdopodobnie jutro widzimy się na streamie, także trzymajcie się. Z pozdrowieniami. Nara. Yo!